Czerwona kropka, początek głównego szlaku Puszczy Kampinoskiej. Zapraszam Was dzisiaj na wycieczkę tym szlakiem. W tym odcinku zapoznacie się z atrakcjami, które warto zobaczyć, przemierzając ten szlak. Z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Zapraszam Was na wspólną wycieczkę.
Znajdujemy się w Dziekanowie Leśnym. Tutaj swój początek ma również południowy szlak leśny koloru zielonego, ścieżka dydaktyczna do Starego Dębu oraz czarny szlak do Kiełpinia. Główny szlak Puszczy Kampinoskiej według najnowszej mapy Compass ma długość pięćdziesięciu siedmiu kilometrów. Szlak ten jest o znaczeniu ponadregionalnym, prowadzi przez cały Kampinoski Park Narodowy ze wschodu na zachód. Spotkamy tutaj wszystkie charakterystyczne typy krajobrazu puszczy. Na uwagę zasługują wyjątkowo efektowne odcinki na pograniczu wydm i bagien. Zobaczymy tutaj bardzo dużo lasu z fragmentami starodrzewu. Dodatkowo przejedziemy przez siedem obszarów ochrony ścisłej i zwiedzimy atrakcje znajdujące się na szlaku. Dowiecie się również, dlaczego warto wybrać się na szlak właśnie wczesną wiosną. Pierwszy z obszarów ochrony ścisłej to Sieraków. Największy spośród wszystkich obszarów ochrony ścisłej. Podziwiać tutaj możemy klasyczne wydmy paraboliczne, torfowisko niskie Cichowąż, torfowisko przejściowe częściowo wysokie Długie Bagno oraz dolinkę przepływową Młyniska. Znajduje się tutaj bardzo duża ilość urozmaiconego lasu z fragmentami starodrzewu. Poza tym rośnie tutaj relikt epoki polodowcowej, Chamedafne północne. Niedostępność terenu sprawia, że żyje tutaj bardzo dużo gatunków dzikich zwierząt i ptaków. Legenda, którą spisał Kazimierz Wójcicki w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku głosi, że wśród bagien wznosił się zamek bajkowego króla wężów. Kolejnym miejscem, gdzie warto na chwilę się zatrzymać, jest mogilny mostek nad Wilczą Strugą. Z tym miejscem również wiąże się legenda spisana przez Wójcickiego. Dawno temu do jednego z domów we wsi Pociecha, a może do tamtejszej karczmy, zaszedł wędrowiec. Został ugoszczony, poczęstowany posiłkiem i przenocowany. Następnego dnia rankiem, a była to niedziela, córka gospodarzy wybrała się do kościoła w Łomnie. Wędrowiec pożegnał się wcześniej i poszedł przed siebie. Czekał na kobietę w pobliżu mostka na śródleśnej strudze. Tam ją obrabował i zamordował, a ciało przykrył ściągniętymi na prędce gałęziami. Jeszcze w latach poprzedzających drugą wojnę światową istniał zwyczaj, iż każdy przechodzący tędy kładł jedną gałąź obok mostku.
Gdzie zabity człowiek, to każdy, co przechodzi, rzuca gałąź i tak się kupa nazbiera. Cóż potem z nią robią? Czy kto susz ten zabiera? Nie godzi się zabierać. Potem przyjdzie kto na wiosnę i podpali, żeby się dusza zabitego w ogniu oczyściła z grzechów i znowu potem rzucają gałęzie. Jest to fragment z przewodnika Puszcza Kampinoska Lechosława Herca. Na tym terenie w okresie międzywojennym istniały magazyny wojskowej centralnej składnicy amunicji, które pozostałości w formie bramy możecie właśnie teraz podziwiać. O długim bagnie już wspominałam, ale będąc tutaj warto zwrócić uwagę na roślinność. W tym czasie między marcem a majem kwitnie wełnianka pochowata, której kwiaty w późniejszym czasie tworzą białą pierzynkę na bagnie. To właśnie tutaj znajduje się kolejne stanowisko Chamedafne Północnej, ale miejsce to jest niedostępne dla zwiedzających.
Długie bagno to najlepsze miejsce na przerwę. Dochodzi godzina dziesiąta, więc odpalamy naszą stołówkę. Co tam masz dobrego, kolego, dzisiaj?
Kanapki z wędliną i z serem żółtym.
Kanapki. Dobra, czyli generalnie tradycyjnie.
Tak. E,
U mnie też tradycyjnie, bo wjeżdża kabanosy z serem. Więc ile mamy jazdy ze sobą?
Co wstyd mówić.
osiem kilometrów.
Już, już do koryta, już do koryta. osiem kilometrów i już do koryta.
<laughs> A tacy turyści. Dobra, jemy. Szlak prowadzi w tą stronę, ale polecam Wam pojechać tutaj, tam w oddali widzicie Muzeum Miejsce Pamięci w Palmirach i dalej jest cmentarz. Już was, już was tam zabieram.
Muzeum Miejsce Pamięci Palmiry obok cmentarza, jednego z najbardziej znanych pomników martyrologii narodu polskiego. Znajdują się tu mogiły dwa tysiące sto piętnastu ofiar hitlerowskiego terroru z czasów drugiej wojny światowej, zamordowanych w Palmirach i okolicznych lasach. W muzeum znajduje się wystawa związana z tymi tragicznymi czasami.
Tygrysia Góra. Zaraz czeka nas piękny zjazd. Bardziej wymagający fragment czerwonego szlaku. Jedziemy. Jedziemy?
W tym miejscu prowadzone są zabiegi zwalczania gatunków obcych, takich jak sosna Banksa i sosna smołowa w ramach projektu Kampinoskie Wydmy. Sosny te zmieniają warunki siedliskowe i wypierają gatunki rodzime. Odtworzą się tutaj murawy napiaskowe, a z czasem wysieje się rodzima sosna zwyczajna, która buduje rzadkie dla Puszczy Kampinoskiej bory sosnowe, w tym rzadkie bory chrobotkowe. Kolejne miejsce warte postoju na chwilę zadumy to cmentarz partyzancki w Wierszach i pomnik Niepodległej Rzeczpospolitej Kampinoskiej.
I polana w Roztoce razem z parkingiem. Bardzo dobry punkt startowy w centrum, tak naprawdę w sercu Kampinoskiego Parku. dwadzieścia sześć kilometrów za nami. Drobny odpoczynek na posadzie Łubiec. Zresztą po trasie znajdziecie troszkę takich miejsc, gdzie można chwilę przycupnąć, coś zjeść. A ja idę teraz Wam dalej pokazać okolice.
Jak widać, dawne zabudowania na posadzie Łubiec. Schody, zaraz wejdziemy sobie do dawnego domu. Bez, który przed chwilą Wam pokazywał, świadczy też o tym, że w pobliskiej odległości może by mogły być zabudowania. A tutaj w pobliskiej odległości, dosłownie kilku metrów, kolejne szczątki fundamentów i ten śpiew ptaków. Także takie atrakcje czekają na Was wczesną wiosną, przed wiośniem, kiedy będziecie przemierzać główny szlak Puszczy Kampinoskiej.
Dotarliśmy do kolejnego obszaru ochrony ścisłej. Tym razem są to Karpaty. Chroni się tutaj występujące na stromych zboczach południowego pasa wydmowego zbiorowiska leśne, głównie bory mieszane i grądy. W tym miejscu możecie podziwiać efektywne miejsce na pograniczu wydm i bagien. Dokładnie bagno zwane Pożar. W niedalekiej odległości od Karpat znajduje się kolejny obszar ochrony ścisłej – Zamczysko. Polecam tutaj podjechać, gdyż obszar ten objęty jest ochroną historycznego obiektu, grodziska obronnego z trzynastego wieku. Obecnie otoczenie porośnięte jest cennymi zbiorowiskami łęgu olszowego i grądu.
Dojeżdżamy właśnie do pozostałości sosny powstańców z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Wiosną tego roku w okolicy Górek doszło do potyczki między niedobitkami oddziału powstańczego Walerego Remiszewskiego, złożonego głównie z warszawskiej młodzieży, a żołnierzami rosyjskimi. Rozproszoną młodzież po bitwach wyłapywali carscy kozacy i mordowali, wieszając między innymi na sośnie rosnącej na skraju wsi, stąd też wzięła się nazwa Sosna Powstańców tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Jak głosi legenda, konary drzewa trwale wygięły się od ciężaru ciał młodych powstańców. Drogą asfaltową jedziemy przez północny pas bagienny i tereny zwane Królewskimi Błotami. Podobno w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku w tym rejonie miał przebywać na polowaniu król Władysław czwarty, stąd też wzięła się ta nazwa. Przed nami kanał Łasica. Właśnie ten kanał w latach drugiej wojny światowej był granicą między generalnym gubernatorstwem, gdzie teraz się znajdujemy, a terenami włączonymi do Rzeszy od północy, gdy przejedziemy za moment przez most. Jedną z zalet przemierzania tego szlaku wczesną wiosną jest możliwość podziwiania budzącej się po zimowej przerwie przyrody. Spotkać tutaj możemy zawilca gajowego. Kwiaty zamykają się i zwisają podczas chłodnych, pochmurnych lub deszczowych dni. Podnoszą się natomiast i rozchylają podczas dni pogodnych. Kolejną zaletą poprawiającą komfort przemierzania głównego szlaku Puszczy Kampinoskiej i podziwiania jej atrakcji w trakcie przedwiośnia jest fakt, że nie ma komarów i innych stworzeń, które skutecznie utrudniają zatrzymywanie się podczas cieplejszych miesięcy. Spora część szlaku wiedzie terenami podmokłymi, gdzie owe stworzenia czują się jak ryba w wodzie. Wspomnieć należy również, że o tej porze roku praktycznie nie ma piachu. Ścieżki i leśne dukty są ubite, czego nie można powiedzieć o ich stanie w porze letniej i jesiennej. I osobiście dla mnie temperatura oscylująca w granicach dziesięciu stopni Celsjusza jest przyjemniejsza do pokonywania dłuższych dystansów niż żar lejący się prosto z nieba.
Podziwiać również możecie wodę na bagnach i terenach podmokłych, której nie ujrzycie w większości miejsc latem. Jesteśmy w obszarze ochrony ścisłej Krzywa Góra. Chroni on niezwykle bogato zróżnicowany pod względem fitosocjologicznym obszar, w którym wzajemnie przenikają się praktycznie wszystkie zbiorowiska leśne. Przedmiotem ochrony są pięknie wykształcone zespoły wydm, a także tereny bagienne porośnięte olsami z najostrzej zaznaczającymi się kontrastami krajobrazu puszczańskiego. Warto podkreślić, że w tym rejonie prowadzona była skutecznie reintrodukcja największego puszczańskiego kota, czyli rysia. Przemierzając szlak, natkniemy się na groby osób, które zginęły podczas drugiej wojny światowej. Na moment polecam zatrzymać się pod okazałym dębem szypułkowym, zwanym dębem Kobędzy. Został nazwany na cześć głównego inicjatora utworzenia Kampinoskiego Parku Narodowego. Ma on około trzystu lat i jest jednym z trzech dębów jagiellońskich, przy których, jak głosi legenda, odpoczywał król Władysław Jagiełło w drodze na Grunwald. Po drodze mijamy również starą leśniczówkę z jej zabudowaniami.
czterdzieści cztery kilometry na liczniku. Pora na kolejny postój, żeby coś przekąsić, prawda kolego?
Znowu jeść. Nic nie robimy, tylko jemy.
No trzeba przeplatać jedzenie z pedałowaniem.
W dalszej części szlaku docieramy do kolejnych obszarów ochrony ścisłej. Są to Czerwińskie Góry jeden i Czerwińskie Góry dwa. Przedmiotem ochrony na obu tych obszarach są płaty dobrze wykształconych borów mieszanych i sosnowych z występującym odnowieniem sosnowym i dębowym. Dodatkowo są tutaj bogate stanowiska zimoziołu północnego. Przyszła pora na ostatni już obszar ochrony ścisłej podczas dzisiejszej wycieczki, czyli Czapliniec. Utworzony został w celu ochrony miejsc gniazdowania czapli siwej. Obecnie opuszczony przez ptaki i pozostawiony jako przykład naturalnej eutrofizacji i sukcesji borów mieszanych. Mamy tutaj również przykład oglądanej obecnie rośliny inwazyjnej, czyli dębu czerwonego.
Gdybyście chcieli podjechać sobie do sklepu, to tutaj na skrzyżowaniu trzeba jechać w lewo, a w prawo prowadzi szlak. My tutaj, a tam do sklepu i dosłownie jakieś trzysta metrów można się posilić. O, jak
Informacje. Informacje, które zawarłam w tym materiale, to tylko namiastka tego, czego możecie spodziewać się przemierzając główny szlak Puszczy Kampinoskiej. Gdybyście chcieli wpleść go do wycieczki pieszej lub rowerowej i nie czujecie się na siłach na samodzielne zwiedzanie, to zapraszam do umówienia wycieczki z certyfikowanym kampinoskim przewodnikiem P T T K.
takie cuda pośród lasu.
Chętnie przygotuję dla Was wycieczkę i przeprowadzę Was przez najciekawsze miejsca. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie atrakcje bez granic kropka p l. Jeśli ten odcinek był dla Was pomocny, będę wdzięczna za odwiedzenie strony Buy Coffee to Kobiece Dwa Koła i postawienie wirtualnej kawki. Stworzenie rzetelnego materiału dla Was jest czasochłonne, więc nawet najmniejsza kawka znacząco umili mi tworzenie kolejnych treści. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmikami, to zachęcam do subskrypcji kanału. Będę wdzięczna również za kciuk do góry i komentarz pod filmem, aby dotarł on do szerszego grona osób. Powoli zmierzamy już do drugiej kropki, czyli miejsca zakończenia głównego szlaku Puszczy Kampinoskiej. Ale na chwilę zabiorę Was jeszcze do kościoła obronnego, w którym został ochrzczony Fryderyk Chopin.
Naszym oczom wyłania się kościół obronny w Brochowie. To znaczy, że, co kolego Pawle?
Skończyliśmy naszą wycieczkę dzisiaj.
Nasza dzisiejsza trasa Kampinoski, główny szlak Puszczy Kampinoskiej dobiega końca. Gdzie mamy kropeczkę? Szukamy kropki. Gdzie mamy kropeczkę? Jest kropeczka. Jest i ona. Uuu.
Kościół ten został zniszczony podczas drugiej wojny światowej, ale na szczęście odbudowano go.
Widzicie lufę armatnią wystającą z jednego z okienka?
Niestety nie udało mi się wejść dalej. Po lewej stronie na filarach znajdują się dwie tablice. Pierwsza informuje o tym, że został tutaj ochrzczony Fryderyk Chopin, a druga o tym, że brali tutaj ślub jego rodzice. Dodatkowo w gablotach znajdują się dokumenty potwierdzające te wydarzenia. Na uwagę zasługuje również zegar słoneczny oraz głaz z cytatem Stefana Żeromskiego.